Proszę bardzo. Idziemy. Ja. Hala.
Romuald Rubinowicz.
Idziemy? Hej. Hala. Prr, prr, prr. Mówię. Chodź tu. Hala. Hej. Tu, tu, idziemy. Heja. Ja. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Prr, chodź tu, to uparte. Chodź tu, stworzenie. Idziemy. Ja. Chodź tu, chodź, chodź tu. Ze mną. Tu. Tu. Idziemy. Idziemy. Chodź. Tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu ze mną. Dlaczego jesteś niegrzeczny? Idziemy. Ja. Idziemy. Jeszcze trochę. Chodź tu. Chodź tu. Łobuzie jeden. Prrr. Prrr. Nieposłuszny, bo nie ta pora. Tak jak w zegarku. Parę godzin spóźnienia mamy. Hej! Ja. Ja. O tak. Ja. Ja. Hola. No ruszaj. Tu. Idziemy, idziemy. Ja. Hola. Chodź tu. Chodź, chodź tu. Chodź tu. Prrr. Stój. Mordo niegrzeczna. Prrr. Prrr, masz tu stać. Prrr, nazad. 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 Prrr, stój. Stój, stój. Niedobre stworzenie, niegrzeczne. Tylko nie wywal mi słupa. Prrr.
Mówiłem o dwóch palach internautom. Tu są dwa pale. To żelastwo jest wbite dwoma palami, a tu jest pokrętka, żeby byk się nie zaplątał. I teraz wyrwać to trzeba naprawdę sposobu. Teraz! Grzecznie stój! Drugi. Bo jeden wyrwać jest łatwo, ale dwóch to już i byk nie wyrwie. Jeden to wyrywał i szedł sobie w pola. A my musieliśmy za nim latać. Tak, sposobami. O, to jest jeden paliczek. To jest jeden paliczek, a zaraz pokażemy drugi paliczek. Siedzi twardo. A tu jest to jarzmo. Kawał grubego płaskownika, dosłownie 12 na, bodajże na 70. Spawana jest mocno nakładka, jeszcze wzmocniona od środku. No i ten bolec z tym łbem. I tu jest pokrętka, żeby byk się nie zaplątał, prawda? No jak się wbije dwa pale, to już dwóch pali nie wyrwie, bo już to, jak to się mówi, to już sprawdziłem. Bo z tego jednego pala to sobie wyrywał go i sobie szedł. Idziemy dalej, przebijamy, bo on wczoraj tu się pasł. Trzeba przebić dalej, żeby się mógł dalej paść. I trzeba zamierzyć, żeby nie wszedł do kukurydzy. Trzeba zamierzyć najpierw, a później bić. Tak, jeszcze młoteczek. Trzeba się trochę rozruszać. Sprawdzimy, czy sięgnie, czy nie sięgnie.
Można dać dosłownie tyle w tamtą stronę, żeby na tej miedzy ten pesz tam zrównał. Tak jak mój but. O tak o. I Bysiu tam... Widzi pan? Tam jest twardo. Pal drży. Gdyby nie było twardo, to by pal nie drgał. Twardo, tam pod spodem twardo. Obraca się, dobra jest. W porządku. Obysia. Chodź. Ładnie. Hej. Tu. Chodź, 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 chodź. Grzecznie. Prr, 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 stój. Stój. Powiedziałem stój. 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 Prr, prr. Dziękuję. Dziękuję. Bysiu się pasie. Bysiu się pasie. Przeżegnałem, żeby nikomu krzywdy nie zrobił. I jemu, żeby się nie stała krzywda. Ali, Alek. Ali, ty łobuzie. Głodny Ali. <laughs> On zawsze jest głodny. To jest żarłok.
To jest żarłok. Zanotowała moja pamięć jako pierwszy wypadek z bykiem. Byłem wtedy małym chłopcem. Ojca kolega w sąsiedniej wsi miał byka rozpłodnika. Ciężkiego byka, to był byk gminny, rozpłodnik. Ludzie tam przyprowadzali oczywiście krowy do krycia. Państwo dawało dotacje, kiedy rolnik zakupywał takiego byka. No i to już nie będziemy się zagłębiać w takie różne drobiazgi, tylko chodzi po prostu o ten wypadek. Latem ten byk pasł się na polu, na bardzo mocnym łańcuchu. Obroża, rogi i kółko nosowe to było połączone razem. I tak ten byk się pasł. No ale wypadek zdarzył się, byk stał na oborze. No i gospodarz normalnym porządkiem wszedł jak co dzień do obory, żeby byka nakarmić, napoić. Poza tym miał krowy w oborze. Jak go nie było w oborze, że byk zerwał łańcuch i sobie tam stoi przy tym żłobie po prostu bez tego wiązu. Podszedł, a byk go obrotem. Zgarnął go łbem, po prostu otrzymał silne uderzenie, ale miał człowiek szczęście, a było to kawał chłopa, bo to był człowiek gdzieś około 1,90 m wzrostu i na pewno ważył ładnie ponad 100, może i 120 kilo. Wrzucił go po prostu pod masywny żłób. I to tego człowieka uratowało, bo byk już później nie mógł go tam sięgnąć spod tego żłobu. Byk zaczął wariować, buszować. Ta wnęka była pod tym żłobem dość głęboka, no i nie mógł tego gospodarza tam sięgnąć. Ale gospodarz jak wchodził do obory, to też tu miał szczęście, że nie zamknął drzwi. To była matka tego człowieka, ale to była jeszcze kobieta w wieku 60 paru lat. Ale była bardzo odważna. Widziała, że byk atakuje tam pod ten żłób, a tam jest jej syn, więc złapała widły, doskoczyła byka od tyłu i dziobnęła go w zad. I już pies był przy byku. I cały atak na siebie przejął pies. Wiadomo, pies wilczur, sprytny. Byk starał się go złapać na rogi, a pies kręcił kółka i starał się chwycić byka za tylnie nogi. Natomiast gospodyni wiedziała, że tu już jest sytuacja, idzie w dobrym kierunku, więc wyskoczyła z tymi widłami z obory na podwórku, żeby po prostu nie stać się obiektem ataku byka. Natomiast gospodarz wykorzystał moment, wylazł spod tego żłobu, Nie był połamany, no miał tu szczęście, że to uderzenie go nie połamano, tylko po prostu zgarnął go. Nad żłobem była drabina, mocna drabina do zarzucania siana. Wspiął się na tę drabinę, a nad drabiną był otwór na strych, gdzie się zwalało siano. No i sytuacja była opanowana. Po prostu uratowała go ta wnęka. Bo gdyby nie wnęka, tylko normalnie ściana lita, no to człowiek by nie miał żadnych szans. Bo to był byk no bardzo agresywny. <clears throat> On się nie urwie na tym, z tego palika. Dlatego, że specjalnie myślałem nad zrobieniem tego żelastwa z dwoma otworami, z tą nakładką, na której jest pokrętka, bardzo mocna. No to wszystko jest przeze mnie przemyślane. Jak się zerwał z jednego pala, bo ja już to przerabiałem kilka razy po prostu, że on, ten pojedynczy pal, jak się pas tam gdzieś bliżej budynków, no to wiadomo, teraz jest tak sucho, ziemia jest twarda jak beton, to nie było takiej opcji, żeby on tam wyrwał ten pal. Mowy nie ma, on mógł paść się nawet na palu o 20 centymetrów krótszym, bo już mówiłem, ziemia twarda jest jak beton teraz, po tej długiej suszy. Natomiast na łące, no cóż, wierzchnia warstwa jest miętka, pod spodem jest ił. Jak on się szarpnie porządnie, no to już górna warstwa, jak trochę się pal położy pod kątem, no to on wtedy ma szansę po prostu go swobodnie wyrwać. On na obroży tej to by ciągnął pług. Zrobiłem drugi metrowy pal. No i tak jak internautom pokazałem, internautom, nie ma prawa się urwać. Ja odpowiadam, ja za niego po prostu odpowiadam. I zawsze muszę mieć oczy dookoła głowy. Tak jak było pokazane, że muszę go uwiązać do mocnego słupa, krótko, za nosek, bo gdybym go uwiązał za rogi, no to jest taka możliwość, że ten słup by mi wyłamał. Jest taka możliwość. Natomiast za nos, no to już nos to jest trochę dla niego jednak no nos. No tak powinno być. Te dwa kółka, krótki sznurek mocny, no i on wtedy jest pokorny. Chociaż to mu się nie podoba, ale musi stać grzecznie, zanim ja przebiję to jarzmo i te dwa pale w drugie miejsce, żeby on mógł się paść. Tutaj łosie wyłamały, tu byk nie wyłamał się, tu łosie, tu po prostu wychodzą. Jest trzcinowisko. Nasza granica leci przy tym lesie, no i prosto przez te bagno leci jak te młode wierzby tam, bo tam były wierzby już ładne, ale bobry je ścięły. I ona leci prosto i tam właśnie ta łąka, później idzie jeszcze, idzie w lewą stronę, bo tam ta druga kukurydza, tam gdzie się byk pasie, jest po prawej jedna, a tam dalej jest druga, to jest jedno pole, ale z takim zębem łąki, a tu jest trzcinowisko, no raj dla dziczy. Wychodzi sobie pan łoś, dosłownie nieraz są dnie, że 2-3 dni po kolei jest drut zerwany. No mamy po prostu przyroda buja. Dziki się pojawiły też, zaczynają ryć paśniki po nocach. W dzień siedzą w kukurydzy, a w nocy wychodzą na pastwiska i ryją je.
O, Roki nas spotyka. Roki, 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 Roki. Roki, Roki, chodź, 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 chodź. Chodź. Chodź, Rokuś. Chodź. Chodź, dobry pies, dobry pies. Oj, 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 dobry piesek, dobry piesek, dobry. No, jak tam, pomagasz ziemniaki kopać? Pomagasz? Tak? Pomagasz? Pomagasz ziemniaki kopać? Pomagasz, no idziemy, idziemy, idziemy.